Witam Was, Jakub Kaźmierczyk, fotoblogia.pl. Dziś kontynuujemy obróbkę twarzy. Na przykładzie zdjęcia Kasi pokażę Wam narzędzie skraplanie. Jest to chyba ulubione narzędzie uczestniczek forów modelingowych i uczestników forów kulturystycznych. Owszem, może posłużyć do powiększenia biustu czy muskułów, ale my skupimy się na owalu twarzy. Pamiętajcie przy tym, że pokazuję jedynie sposób, a nie gotową receptę. Musimy skopiować nasze tło poprzez kliknięcie prawym klawiszem i wybranie opcji Powiel warstwę. Można to też zrobić poprzez skrót klawiszowy Ctrl-J. Wybieramy narzędzie filtry, następnie skraplanie. Otworzyło nam się nowe okno. Po lewej widzimy poszczególne opcje. Pierwsza z nich to zwijanie w przód, zrekonstruuj, wirówka, wklęśnięcie, wybrzuszenie, wypchanie w lewo, lustro, turbulencja, zamrażanie maski, rozmrażanie maski, narzędzie rączka oraz narzędzie lupka. Najczęstszym narzędziem używanym przez fotografów jest pierwsze z nich, czyli wypchanie w przód. Aby go używać, najlepiej zwiększyć rozmiar pędzla tak, aby kontur naszej twarzy nie został pofalowany. Następnie przesuwamy nasz kontur twarzy do uzyskania oczekiwanego efektu. Niestety widzimy, że tło zwija nam się razem z twarzą. Aby temu zapobiec, musimy użyć zamrażania maski. Dzięki temu zaznaczony na czerwono obszar nie będzie uczestniczył w skraplaniu. I teraz, jak widzimy, poprzez dostosowanie rozmiaru pędzla poprawiamy nasz owal twarzy.
L'idéal étant d'enchaîner, l'idéal étant d'enchaîner les mots, tomber dans les
Należy bardzo ostrożnie obchodzić się z tym narzędziem, ponieważ bardzo łatwo jest zrobić z tego zdjęcia po prostu karykaturę, chyba że oczywiście jest taki nasz zamiar.
qu'à fleur de peau. Elle a mis son bateau dans un tout petit verre d'eau. Elle a mis son bateau dans un petit verre d'eau. Pas la peine d'aller trouver la philosophie de quartier pour la chanter faux. Autant trouver.
Wydaje mi się, że tak poprawione zdjęcie wygląda nieco lepiej niż oryginał. Natomiast moim zdaniem można byłoby delikatnie zmniejszyć kolczyk. Dlatego zamrażamy maskę wokół kolczyka poprzez zamalowanie tego obszaru czerwonym kolorem. Następnie wybieramy narzędzie wklęśnięcie, zwiększamy rozmiar pędzla i już jednym kliknięciem zmniejszamy rozmiar tego kolczyka. Następnie możemy rozmrozić tę maskę, aby ujrzeć nasz efekt.
Myślę, że kolejnym krokiem w tym zdjęciu będzie delikatne uniesienie lewej brwi modelki. Ale aby nie naruszyć oka, musimy znowu zamrozić maskę na oku poprzez zamalowanie go zamrożeniem maski oraz wybranie tego samego narzędzia i delikatne podniesienie brwi. Jak widać, oko pozostaje nienaruszone. Następnie, aby ujrzeć efekt, rozmrażamy tę maskę. Wydaje mi się, że tak osiągnięty efekt będzie zadowalający, więc zatwierdzamy zmiany. Jak widać, zdjęcie nieco się zmieniło. Nabrało troszeczkę więcej wyrazu, chociażby poprzez podniesienie brwi. Ale jeśli zdecydujemy, że na przykład zmniejszony kolczyk nam nie pasuje, najprostszym rozwiązaniem będzie nałożenie maski na warstwę tło-kopia. Tak jak opisywałem to dwa odcinki temu, obszar na masce zamalowany na czarno będzie ukrywał właśnie tę warstwę, czyli odkrywamy nasze tło, czyli pierwotne zdjęcie. I tak przygotowane zdjęcie wydaje mi się, że jest gotowe. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia za tydzień.
Enchaîner les mots, tomber dans les tombes, derrière le ruisseau, tenter d'être un tantinet rigolo, sans en faire un kilo. S'il aime comme un mot, rythmique à fleur de peau.